Cześć, tym razem będzie test saturatora syfonu do wody, czyli syfonu takiego coś, co powoduje, że możemy wlać wodę, umówmy się, chodzi tutaj o to, żeby wlewać kranówkę, chodzi o to, żebyśmy tak naprawdę troszeczkę mniej tego plastiku wrzucali do naszego środowiska, czyli wlewamy tutaj wodę z kranu, mamy do tego podpięty nabój CO2, który spowoduje, że ta nasza woda będzie gazowana, mamy 3 stopnie zagazowania tej wody, w zależności od tego, jak ją lubimy i ile gazu lubimy w naszej wodzie. No i dzięki temu przede wszystkim oszczędzamy pieniądze, bo nie musimy kupować tyle wody mineralnej w butelkach, a dwa, przy okazji oszczędzamy też naszą planetę, więc jeżeli komuś na tym zależy, a wydaje mi się, że nam wszystkim powinno, to warto w coś takiego lub coś innego w tym stylu się zaopatrzyć. Ten syfon kosztował około 260 zł. Jest to jeden z tańszych modeli marki SodaStream. No i dobra, zobaczmy, co jest w środku. Tak wygląda cały ten saturator, który, czy też syfon, składa się oczywiście z tej części podstawowej, z części, do której będziemy wrzucać nasz nabój, czyli tutaj. I ten nabój wygląda w ten sposób. Według producenta starczy on na 80 litrów wody, czyli 80 litrów, 80 butelek, które mamy w zestawie. Oczywiście butelki można sobie także dokupić osobno, także ten nabój można dokupić sobie osobno. Nowy nabój oryginalny kosztuje około 130 zł, około 100, w zależności gdzie i co znajdziemy w internecie. Natomiast można też te naboje napełnić sobie i takie napełnienie, z tego co widziałem na Allegro, kosztuje około od 10 zł do 30 zł, więc na pewno spróbuję go napełnić w wersji ekonomicznej. Zobaczymy, czy tak samo będzie działał jak ten oryginalny. Zobaczmy, jak to cudo w ogóle podłączyć tak, żeby napełnić tą pierwszą butelkę i zobaczymy, jak to działa, jak działają te różne możliwości nagazowania tej wody mineralnej. Mamy oczywiście także w pudełku instrukcję obsługi i korek do naszej butelki. Odstawię tutaj nabój. Aha, tak, otwieramy tą butelkę naszą. Tak, otwieramy butelkę. Butelka dosyć przyzwoita, mocna. Tak wygląda. No dobra, zamontujmy najpierw nabój.
Wkręcone. Zamontujemy. No dobra, teoretycznie wszystko jest. Zobaczymy, jak to będzie działało. Idę napełnić wodę oczywiście kranówką. Dobra, jestem z wodą, oczywiście z kranówką, ze szklanką, żeby zobaczyć, ile bąbelków będziemy mieli w tej wodzie. Tutaj ten wskaźnik, który jest do góry, pokazuje nam, ile musimy nacisnąć, czyli trzymając przez 2 sekundy już się pojawią bąbelki. Natomiast naciskając go 3 razy będziemy mieli lekko nagazowany napój, naciskając go 5 razy będziemy mieli go bardziej nagazowanego. Odchylamy i trzeba włożyć butelkę i przekręcić, tak, żeby ten gaz miał szansę w tej butelce się zatrzymać. Strasznie dziwnie to się tak robi do kamery, ale dobra, dokręcone. Butelka zamontowana. I tak, 2 razy na 3 razy po 2 sekundy wtedy będzie lekko nagazowana, 5 razy po 2 sekundy wtedy będzie mocniej nagazowana. Jedziemy. Ja lubię mocno nagazowaną, więc zrobię ją przynajmniej 5 razy. Tam jeszcze jeden raz. Dobra. Mam nadzieję, że to słyszycie, bo słychać od razu charakterystyczne bąbelki. Ja to jeszcze na innym ujęciu pokażę, ale tego gazu jest całkiem sporo w tej szklance i widać te bąbelki, które się tu już osiadają po szklance. No, ale najlepszy będzie test oczywiście smakowy. Jeżeli miałbym porównać, a nie jestem jakimś wielkim smakoszem, czy też testerem wód mineralnych, ale pijąc chociażby dzisiaj żywca gazowanego, mocno gazowanego żywca, miał te bąbelki to jakby takie mocniejsze i takie większe. Ten ma takie masę, ale drobnych bąbelków. Do SodaStream można zamówić też smaki czy też różne syropy, które jak wrzucimy do butelki z wodą, to będą dawały nam smak czy toniku, czy też miryndy, czy innych. Ja zamówiłem smak Coca-Coli, czyli tak zwany Czyli można powiedzieć taki syrop z coli, który jeżeli wrzucimy do butelki, to powinien nam zrobić Coca-Colę. On jest na 12 litrów, czyli teoretycznie powinniśmy mieć z tego 12 butelek coli. Kosztował 40 zł z przesyłką. No to trzeba sobie przeliczyć, czy to się opłaca. Zaraz zobaczymy, czy to także dobrze smakuje. Zapach faktycznie, jeżeli by się powąchało, to to jest taki typowy, taka zagęszczona Coca-Cola. Jakbyśmy wąchali takie lizaki o smaku coli. Umówmy się, prawdziwa Coca-Cola to nie jest, no ale zawsze coś innego. Jeżeli nie jesteście przywiązani do smaku coli czy też do Pepsi, to być może nawet nie odczujecie różnicy. No dobra, czy to był sprawdzony zakup i czy aby na pewno warto wydać na to 270 zł? Na tym etapie powiem tak, no woda smakuje jak woda gazowana, nie odbiega od innych wód gazowanych. Oczywiście każda woda smakuje inaczej. Butelka wygląda zacnie, może nie jeden będzie się cieszył, że taką posiada na pewno inną niż wszyscy. Zobaczymy, jak to będzie działało w praktyce, tak? Na ile faktycznie ten nabój wystarczy, czy te soki, które sobie na pewno domówię na Allegro, będą na tyle dobre. Co więcej, będę chciał sprawdzić także, czy nabój, jeżeli go wyślę przez Allegro do nabicia za te 20-30 zł, czy będzie tak samo skuteczny i tak samo dobry jak ten nabój, który jest zakupiony oryginalnie. Wygląda to zacnie, wygląda to ładnie. Poza tym, jeżeli możemy zrobić coś i stać nas na to, żeby polepszyć los planety, to uważam, że powinniśmy to zrobić, bo 80 litrów na ile starcza ten nabój, to jest teoretycznie dobre 60 butelek mniej, jak nie 80 butelek mniej gazowanych, które zużyjemy w trakcie naszego życia. To już jest całkiem sporo. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!